Cześć, witajcie w kolejnym już odcinku z serii Minecraft Modyfikacje. Tak, w tym odcinku chciałbym wam przedstawić bardzo ciekawą modyfikację pod nazwą Golden Eggs. Otóż ta modyfikacja sprawia, iż mamy... O, diament. O, więcej. Ta modyfikacja dodaje do naszej gry złote jajko oraz miecz życia. A więc zaczynajmy. No i już jestem. Teraz o samej modyfikacji. Otóż mamy 40% szans, że kura wysiądzie nam złote jajko. No to poszukajmy w ogóle jakiegoś szczęśliwego. Poszukajmy szczęścia. <clears throat> Nie ma. Lol, jaki jazgot. O, o, o. Tylko tu? Tylko jeden. Lol, samobójca. Chicken samobójca. Zobaczymy, co zrobi. Idź, idź. Nie, zejdź, zejdź. Może go wystraszymy. Ło! Nie. Ło! Nie. Pozostaje taki niewzruszony. Dobra, jeszcze gdzieś mamy złote jajko, czy... Only tam, only... Nieważne. Tak, <clears throat> o, zrespiłem masę kurczaków. Zrespiłem masę drobiu. No i widzicie, na razie mam tylko jedno złote jajko. Idąc przez świat... O, myślałem, że to jakiś ładny kwiatek. Idąc przez... <coughs> Ale mi gardło boli. Idąc przez świat na pewno nie spotkamy takiej... No, w sumie ogólnie, ale na pewno nie spotkamy, idąc na przykład przez ten step, takiej wielkiej powierzchni pokrytej samymi kurami. No i świnki też są. Zawsze są jakieś wyjątki. No i teraz tak. Ło. Co dodaje nam to złote jajko? Wezmę sobie tego troszkę więcej. Ale bez przesady, no panowie. No. I spójrzcie. Rzuciłem i wypadło nam... Coś wypadło. Otóż... O. Widzicie, same cenne rzeczy na razie. Otóż to jajko sprawia... To jajko jest taką jakby... O, Kinder Niespodzianka. W Kinder Niespodziance możemy potrząsnąć, oczywiście. Nie mówię, że nie. Ale nie wiemy, co jest mniej więcej w środku. Otóż to jajko działa na bardzo podobnej zasadzie. Nie wiemy, co może z niego nam wydropić, ale może wydropić każdy przedmiot, jaki możemy dostać po prostu na przykład na Creative. Tam są wszystkie rzeczy, więc takie rzeczy, jakie są na przykład na Creative, możemy dostać w tym jajku. Widzicie, diament, diament.
O, zwykłe jajko tylko. Jeszcze jest gdzieś jakieś złote jajko? Ło, kurczak na hita idzie z jajeczka? Ło! Teraz zauważyłem, że to jeszcze ma właściwości zabójcze. Ile razy wystarczyło? Jeszcze raz policzmy. Weźmy, na kurczaczki wystarczy raz, a na... A <clears throat> na świnie? Świnia. O. A. Trzy szmaragdy na raz? Raz. No. Dwa. Mocne, mocne, przyznam. No i kolejną rzeczą, którą chcę wam pokazać, tylko wezmę sobie jeszcze jedną rzecz. Na przykład weźmiemy sobie zombie, survival i teraz noc. Jest oczywiście miecz. O, widzicie, kolejne jajko zniosły nam te kury. Otóż kolejne i kolejne, widzicie, ależ one to produkują. I kolejne, i kolejne, o, o, o. Która to zniosła? Przyznacie, ty to zniosłaś? Dzięki. Ale nie musiała się do mnie odwracać tyłem. To takie niegrzeczne było. No spójrzcie, dużo tego. Ale ja nie chcę walczyć z creeperem.